Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio. Przychodzę do Was z moimi pracami, w zasadzie z moją taką małą kolekcją komunijną. Zrobiłam ją w trzech kolorach, takie w sumie zestawy komunijne trochę. Oczywiście <laughs> nie musi być tak, że każda z tych rzeczy będzie sprzedawana razem. Natomiast wydaje mi się, że całkiem fajnie to wygląda ze względu na to, że są użyte te same elementy. No ale może zacznijmy po kolei. Po kolei Wam pokażę, jak to wygląda. Zaczniemy może od koloru różowego. Jest oczywiście dla dziewczynki. Karteczka jest nieduża, bo to jest forma 12 na 12 i po prostu jest pasta strukturalna, stempel odbity i pokolorowany zigami, no i stempelki tutaj złote, żeby to wszystko ładnie się komponowało. Do tego jest też zrobiony taki mały albumik na spirali. Efekt na okładce jest dokładnie taki sam jak w przypadku tutaj tej naszej karteczki, ale o to właśnie chodziło, żeby to miało wspólny wygląd, żeby wyglądało dokładnie tak samo. No i w środku jest bardzo proste. Są zrobione maty, znaczy maty, karty są podstemplowane, pokolorowane zigami tak samo. Do tego są kolorowe maty. Są oczywiście maty przygotowane na zdjęcia 9 na 13, więc jak wklei się takie zdjęcie, to rameczka dookoła jest delikatnie różowa. O to mi właśnie chodziło, żeby tej ramki nie było jakoś strasznie dużo, ale żeby właśnie było widać ten taki kolor. Oczywiście do podstemplowania wykorzystałam stempelki, które mamy oczywiście od Little Corner Design. Bardzo fajne, bardzo się cieszę, że zostały zrobione dla mnie również w języku islandzkim, więc mogłam tych stempelków wykorzystać, te stemple wykorzystać właśnie do tych albumików. No i generalnie każda strona wygląda tak samo, jest po prostu tylko albo u góry kwiat, albo po bokach. Tak też zróżnicowałam układ mat, żeby nie było tak, że są po prostu tylko w jednym kierunku. No i na końcu też jest oczywiście stempel kolorowane i na środeczku jest mój mały stempel, który mi się wydawał, że tutaj będzie lepiej wyglądał niż naklejka, które zazwyczaj używam. Także wygląda tak albumik. Natomiast Exploding Box to jak widzicie Użyta jest serwetka od Primy, jest napis po islandzku, są też magnolie z woka i tutaj takie tulipanki też są z woka i tak samo wykorzystałam pokolorowane i podstemplowane listki. No oczywiście jak otworzymy pudełko, to generalnie wszystko w środku wygląda tak, jak było używane do tej pory, tak? Czyli jest serwetka, jest ten sam stempelek, co jest w przypadku tutaj i kartki, i albumu. I na środeczku mamy IHS. Tutaj mamy ten sam motyw, tylko na środku jest napis Ferming. Po bokach mamy kieszeń na pieniądze, a tutaj mamy kieszeń na życzenia i do tego jest po prostu taka mata, że można sobie napisać samemu życzenia. A na środku mamy zrobiony taki z wykrojnika kielich. On jest dwustronny. Nie miałam tyle tekturek tych 3D, żeby wykorzystać w każdym tym pudełku, a chciałam, żeby te pudełka wyglądały tak samo, więc wykorzystałam po prostu wykrojnik. Wycięłam go kilkanaście razy w białym papierze, do środka wkleiłam po prostu embozowaną hostię i tyle. No i dookoła mamy tak samo magnolie, tak samo tulipany, oczywiście są też złote splesze, także taki w zasadzie niezbyt skomplikowany Exploding Box, ale bardzo, bardzo uroczy, bardzo mi się podoba i myślę, że innym też może się spodobać. Tutaj jeszcze tylko na przodzie zrobiłam kropelki znowu, żeby było widać, że to jest przód. Natomiast papier nie pamiętam, ale zaraz Wam powiem. Papier jest od Scrap and Me i to jest Pink Blossom. Bardzo fajnie mi się sprawdziła tutaj ta kolekcja do tego Exploding Boxa. Widzicie coś? Widzicie? Także tak. No i w zasadzie pozostałe te rzeczy, które mam zrobione, wyglądają dokładnie tak samo. Czyli dla chłopca też mamy karteczkę, tylko że pokolorowane na niebiesko. Do tego jest albumik i tutaj mam maty zrobione, potuszowane po prostu distressem Oxide, bo nie miałam tak niebieskiego papieru, który by pasował po prostu do tych tutaj moich kolorowanek. Także przez cały album się przebija to samo. Oczywiście stempelek od Od Little Corner Design, także to wygląda tak. Exploding Box, tak jak mówiłam, wygląda tak samo. Jest ten sam motyw. Z przodu są takie delikatne perełki, one są takie jak rosa, tylko z takim błękitną taką poświatą. A w środeczku wygląda dokładnie tak samo jak tamten Exploding Box, dokładnie te same elementy. Jedyna różnica jest taka, że tutaj wykorzystałam jeszcze niebieskie Sweetheartsy od też Woka, ale tak poza tym to wygląda to tak samo i tak samo jest tutaj hostia wycięta z wykrojnika kilka razy i sklejona razem. Do sklejenia tej hostii bardzo przydały mi się te takie zatrzaski, które dostałam od Asi Szulik. Pomogły właśnie przy sklejaniu tego elementu, także bardzo dziękuję, Asiu. Natomiast papier, który tutaj wykorzystałam na zewnątrz, to jest papier, oczywiście też zaraz, zaraz Wam powiem. I to jest papier Yesterday. Tak, to jest papier Yesterday z Lemon Crafta. Tutaj jest ten taki kolor bazowy. To jest właśnie to. Natomiast ostatni zrobiłam taki kolor bardziej jakby uniwersalny. Jeżeli ktoś nie będzie chciał typowo dziewczęcego czy typowo chłopięcego, to zrobiłam takie dwie takie same karteczki w takich kolorach beżu. I tak samo jest albumik. Karty są w środku takie kremowe. To był akurat pierwszy albumik, który zrobiłam. I tutaj to wygląda wszystko dokładnie tak samo. I tak samo wygląda Exploding Box. Jedyna różnica jest taka, że tutaj jeszcze na wierzchu mamy przeciśniętą przez maskę pastę strukturalną. Tutaj już tego nie robiłam w tym dziewczęcym i chłopięcym wzorze, ponieważ to za dużo było <laughs> zabawy z tym. Tak mi się spodobało to na początku, ale później stwierdziłam, że chyba za dużo. Za dużo, za dużo. No i w środku tak samo wygląda, czyli też są wszystkie te same elementy. Tak samo jest ta hostyjka wycięta i kielich z wykrojnika i tak samo są magnolie z woka. Także tak jak mówiłam, wszystko wygląda dokładnie tak samo. Natomiast właśnie o to mi chodziło, żeby to wszystko było do siebie podobne, żeby były po prostu różne warianty kolorystyczne, natomiast by wyglądało tak samo, by wykorzystać te same elementy, bo zależało mi na tym, żeby miało to taki oddźwięk jakby jednej kolekcji, tylko po prostu różnych wariantów kolorystycznych. Także tak wyglądają moje ostatnie prace.
Całkiem dobrze mi się je tworzyło tak naprawdę, więc mam nadzieję, że Wam się spodobają. A stempelki może jeszcze Wam powiem, które wykorzystywałam. Wykorzystywałam stemple od Simon Says Stamp i to jest taki kwiatowy zestaw. On się nazywa Leafy Frame, czyli takie liściaste ramki. Także całkiem fajnie się mi z tym pracowało. Aha, i jeszcze papier, który użyłam do tego pudełka, to jest Wiek Niewinności z Galerii Papieru. Bardzo, bardzo fajny papier, bardzo lubię go używać. Dobrze się z nim pracuje do wielu różnych prac. No dobra, koniec gadania. To były moje prace. Dajcie znać, co o nich myślicie. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, do klikania w dzwoneczek, takie standardy. No, trzymajcie się ciepło. <laughs> Pa, pa.
Witajcie ponownie. Pierwszą część filmu nagrywałam bardzo dawno temu, natomiast teraz przychodzę z kilkoma jeszcze pracami, które zrobiłam. I mam tutaj dwie karteczki z okazji Chrztu Świętego. Są praktycznie, no prawie takie same. Są oczywiście tylko inne elementy tutaj. Jedno jest dla dziewczynki, drugie jest dla chłopca. Są dosyć proste te kartki, ponieważ klientka takie kartki lubi, właśnie proste i zawsze mnie prosi o taką miarę prostą wersję, więc mamy tutaj takie karteczki. Tutaj aniołek jest z wykrojnika, jest potuszowany. Tutaj jest z elementów do wycięcia z Lemon Crafta, natomiast papier to jest z Craft a New Design, ta dziecięce papiery. Także tu mam takie dwie karteczki i jedna karteczka jest z okazji bierzmowania, też jest prosta, bo to dla tej samej klientki, więc tylko oczywiście papiery, tutaj tekturka, napis, tutaj kryształki, no i to tyle. Ale mam też zamówienia takie bardziej 3D. Klientka sobie zażyczyła, żeby te kartki były bardziej właśnie wypukłe, takie wiecie, wypasione, więc tutaj mamy takie pudełko z kartką. Pudełko jest dosyć szerokie, ale nie miałam jakby tych węższych, ale stwierdziłam, że może jeszcze klientka włożyć do środka jakąś czekoladę czy coś, więc to nie przeszkadza. Kwiatki od Woka i kwiatek zrobiony przez Madzię Kanarską, tekturka z Tekturkowa.
A w środku mamy taką karteczkę. Jest pamiątka bierzmowania, jest też tekturka, kwiaty od Asi Szulik i papiery, to są papiery też Lemon Crafta, jakieś tam listki, wiadomo. I są jeszcze kwiatki z Primy, takie tutaj malutkie. Także tak wygląda ta pierwsza karteczka. Oczywiście w środku jest miejsce na wypisanie życzeń. O, z tyłu jest po prostu papier i tyle. Się trochę wygięła, wiadomo, od kleju. No ale tak to już jest. <laughs> Także to jest pierwsza karteczka. Druga karteczka jest dla chłopca z okazji pierwszej Komunii Świętej. Kwiatki od Woka i też z Primy, tekturka z tekturkowa. Papiery. Papiery chyba są też z Lemon Crafta. Nie pamiętam niestety. Miałam kilka tych papierów, kilka mi zostało, ale bez okładki, więc nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że to też jest Lemon Craft. Także tak wygląda pudełeczko. Natomiast karteczka wygląda w ten sposób. I tutaj są jeszcze papiery z piątku 13. Tak. No i tutaj tak samo jest ten chyba Lemon Craft, kwiatki z Woka, Prima, wycięte z wykrojnika listki, no i trochę koronki. Tutaj jest jeszcze z wykrojnika od Craft Passion, ten taki owalny, bardzo fajny, bardzo go lubię. No i w sumie tyle. Z tyłu jest po prostu moje logo. No i tak wygląda ta karteczka. I ostatnia też jest komunijna, pierwsza komunia święta tylko dla dziewczynki. I tutaj mamy też Prima i Wok, te tutaj kwiatuszki. Papiery to jest chyba Lemon Craft, bo to jest ta sama kolekcja co ten papier tutaj, ale mówię, nie pamiętam dokładnie, czy to był Lemon Craft, tak mi się wydaje. A karteczka wygląda w ten sposób. Te same papiery z tej samej kolekcji, tak samo kwiaty są i z Primy, i z Woka. Tutaj jest tekturka z tekturkowa i tutaj mamy też tą serwetkę wyciętą wykrojnikiem Primy. No i tyle. Z tyłu jest tak i w środku jest oczywiście miejsce na wypisanie życzeń. Otwiera się tym razem w bok. Tak jakoś mi tym <laughs> razem wyszło. Także tak wyglądają te moje karteczki. Mam nadzieję, że Wam się spodobają i oczywiście, że spodobają się klientkom. Także tak, dzięki Wam bardzo za uwagę i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. <laughs> Trzymajcie się, pa pa.